Cześć, z tej strony ja, Mistico Panda, witam Was w kolejnym odcinku z plastikowych nowinek. Dziś omówimy sobie zestawy z LEGO Hidden Side na rok 2020. W aplikacji Hidden Side zamiast duchołakami, czyli opętanymi ludźmi, gramy duchami. Takie właśnie są w zestawie Portal, cena 89,99. Tutaj ciekawy dwugłowy duch, nowe włosy Jacka i Parker, cena 89,99 i ten dystrybutor paliw Oktanu. Tutaj mamy jakiś fajny samolot i taki bardzo dopracowany duchołak. Mamy Jacka, Spencera i tego kaskadera, który nie wiem czemu tutaj jest szkieletem. Tutaj mamy fragment jakiejś stacji kolejowej, jeden duchołak, dużo duchowych elementów, Jack na deskorolce, nowa Parker i bardzo fajna przemiana na to Hidden Side, te elementy zielone. Tutaj mamy taki bardzo fajną latarnię morską, dwa duchołaki, Jack, Parker, duża budowla 229,99. Tutaj mamy nawiedzony park rozrywki, cena od 200 do 300 zł, 5 figurek, w tym JB, Jack, Parker, dwa duchołaki i fajna konstrukcja. To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo, żegnam się z Wami i cześć!